Jak patrzymy na Jezusa, który właśnie porzucił śliczne niebo, obrał barłogi, jak mówi kolenda, prawda? Wchodzi w ten świat, nie czyszcząc wszystko, tylko wchodzi w ten świat faryzeuszów, uczonych w piśmie, starego prawa, w to wszystko. On w to przychodzi, doświadcza tych różnych rzeczy. On w tym wszystkim jest. Jakby tego doświadcza od maleńkości. Wiadomo, przełomem jest, jak ma 12 lat i gubi się rodzicom. Oni go szukają, mają nawet do niego pretensje, czemuś tam to uczynił. On w tym wszystkim staje się właśnie nowym liderem i nowym sługą. Czy nie wiedzieliście o tym, że mam być w domu mego ojca? To jest nowość. On znów to, co jest naprawdę źródłowe, podnosi. Nie tak było od początku. Od początku było tak, że ojciec kocha. Ja do tego się odwołuję i chcę być z nim. I to mnie kształtuje.